Cześć!
Cześć, witajcie serdecznie. Dzisiaj spotykamy się, żeby zaprezentować Wam nowości z Biedronki. Tak zwane
Nawet mamy aplikację.
super zwierzaki, czyli karty ze zwierzakami, które się zbiera.
I tutaj jest aplikacja.
Dobrze, i aplikacja, która pomaga nam właśnie w zbieraniu tej kolekcji.
Kart.
Ale co i jak, to zaraz Wam wszystko opowiemy. Na początek chcieliśmy Wam, ze względu na to, że ostatnio bardzo popularne jest i Albi FC Barca i kilku młodych innych kolekcjonerów pozdrawia swoich widzów na początku filmu. Chcemy się w ten trend też przyłączyć i dzisiaj pozdrawiamy 5 osób, które prosiły nas o to. Także pozdrawia Wiktorek kogo?
Kubę.
Kubę Ostrowskiego, dokładnie. Kogo jeszcze?
Filipa.
Filipa Olejnika. To są dwie osoby, które prosiły, żeby Wiktorek je pozdrowił, a ja pozdrawiam Skipera 05, Neymar Games Junior i The Olivier. Także serdecznie Was, chłopacy, pozdrawiamy. Mam nadzieję, że oglądacie. Jeżeli ktoś chce, żeby pozdrowić go na wizji, to piszcie pod tym filmem, łapkujcie, no i oglądajcie. Tak jak mówiłem, dzisiaj super zwierzaki z Biedronki. Zaprezentujemy Wam album. Wiktorek, ile Ci kart brakuje?
11.
A ile jest w sumie?
180.
108 chyba.
Tak, 108.
108 kart, moi drodzy, tak wygląda. Ja Wam teraz może zbliżę.
Album.
Tak, zaczniemy od albumu. Dobrze, Wiktorku, otwieraj. I mamy tak, tutaj Wiktorek sobie podpisze, tu jest właściciel. To jest, wiesz co, ten album na razie weźmiemy sobie tutaj. O! Podpisujemy, bardzo fajny, kolorowy. Witaj świecie, tu jest krótki opis. Witaj, o, tu jest właśnie ta aplikacja. Aplikacja służy do zbierania wirtualnej kolekcji oraz na podstawie tej aplikacji, zeskanując daną kartę, możemy dowiedzieć się kilka szczegółów, jak dany zwierzak wygląda, jakie dźwięki wydaje. To Wam też zaraz zaprezentujemy.
Wydaje.
Co mamy tutaj dalej?
Tutaj mogę sobie wpisać, które mam, ale ja nie chcę.
Dokładnie, tutaj Wiktor może sobie odhaczać te karty, które są. Tu jest wykaz po prostu, to jest tak zwana checklista wszystkich kart.
Tutaj, o, cichy mi wypadł.
No i tutaj już się, tak, tutaj już się zaczynają właśnie wszystkie karty. To Wam zaprezentujemy, jak to wygląda w albumie od Wiktora. I mamy je podzielone na grupy. Tutaj mamy najszybsze. Tutaj Wiktorkowi brakuje dwóch, zobaczcie.
Najszybsze.
Tu są krótkie charakterystyki, coś ci ten wypada tutaj, Wiktor, źle go włożyłeś.
Bo tutaj jest takie potargane.
A, no to się samo nie potargało, Wiktorku.
No wiem.
O, tak chyba będzie ok. Dobra.
I potem to mogę tak sobie klejem wystarczy.
To trzeba skleić. To trzeba skleić taśmą klejącą. Nie, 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 klejem nie. Takich rzeczy się klejem nie robi, Wiktor. Taśmą klejącą. Oklei ci i kartę też sklei. A chyba tego byśmy nie chcieli, co? No, tutaj mamy znowu najwytrzymalsze, czyli takie najmocniejsze zwierzęta. Też Wiktorkowi tutaj jednej brakuje. Tutaj mamy najbardziej śmiercionośne. Kilka takich ciekawych informacji. Każda karta też zawiera jedno pytanie, na które można odpowiedzieć. Wiktora nie będę tutaj sprawdzał.
Mam już wszystkie.
Tutaj ma komplecik dokładnie. Tutaj mamy najbardziej inteligentne zwierzęta. Tutaj mamy najgroźniejsze. Dokładnie. Najdziwniejsze.
Wszystkie.
Tak jest. Najprzebieglejsze.
Czyli najzdolniejsze.
Tak, najzdolniejsze dokładnie. I najgłośniejsze. To tak w skrócie, moi drodzy. I tutaj najbardziej efektowne. Czyli chyba takie najbardziej ładne. I to jest wszystko.
A tutaj mogę sobie, które karty lubię.
Tu jest quiz króciutki, którego kiedyś sobie też rozwiążemy. Znaczy quiz, to są takie odpowiedzi. A teraz zaprezentujemy Wam, bo do tego jest oczywiście
Aplikacja.
dołączona aplikacja. Karty te dostaje się za zakupy. Dostaje się w takim czworopaku, nie?
No.
I do tego jest aplikacja, moi drodzy. Aplikacja, która
Pokażemy.
się nazywa Biedronka Super Zwierzaki. Mamy tutaj, naciskamy. Odpala się. Zobaczcie, odpala się i tu można skanować karty. Wiktor, wybierz jakąś. Bierzemy na przykład taką kartę i wystarczy ją wstawić w miejsce.
Źle trzymasz.
Tak zrobimy. Aha, bo ja mam to do góry nogami. I ona musi wejść w zakres tutaj. A czekaj, bo teraz nam się zrobiła ta tutaj. O. I Wiktorek może otworzyć paczkę. I zobaczcie, jest tutaj, widzicie?
Inny.
Czy wiesz, że ten nietoperz, czekajcie, bo nam się 4 punkty. Zdobyłeś kolejną odznakę. Aha, że 4 zwierzaki masz zeskanowane. Jest to nietoperz, widzicie, tu jest jego grafika. Chodź sobie z tej strony, Wiktor, bo tutaj nic nie będziesz widział.
Dobrze.
Możesz na niego dotknąć. Dotknij na niego, na tego nietoperza.
Pokażę.
I taki wydaje dźwięk, widzicie? I tu jest, czy wiesz, że mają dużą rodzinę składającą się z 18 rodzajów i około 100 gatunków, Wiktorku. Dobra, moi drodzy, wkładaj.
Następny.
To nawet nie trzeba tego chciałeś, bo to je można normalnie stąd, na przykład tego weźmiemy.
Tego jeszcze nie zrobiliśmy. O!
O, i otwórz paczkę.
I jest, zobaczcie, jest ptak tutaj, widzicie? Jest ptak, naciśnij na niego. Taki wydaje dźwięk i tutaj krótka informacja o nim. Dobra, tego już nie, Wiktor. Kogoś z innej grupy.
Dobrze.
Włóż sobie to.
A może być zielonej?
Obojętnie. Tak, może być.
Zielona.
Wybierz jakiegoś.
Patrzmy.
Tylko nie wyciągaj go. Nie wyciągaj, tylko pokaż, który.
Dzięcioła czarnego.
Ten?
Dzięcioł czarny.
Bierzemy dzięcioła czarnego. Czekaj, bo to jest strasznie zoomowane. Tu. Dobra. Jest. Dzięcioł.
Czarny.
Jest. Ale to inną, widzisz, nam wzięło. Wielbłąda. Naciśnij na wielbłąda. Mamy. I wielbłąd oczywiście może biegać tak szybko jak koń. Wiedziałeś o tym?
Ua.
Dobra, teraz wyciąg jakąś kartę jeszcze z następnej rodziny. O, najbardziej śmiercionośny. Daj jakiegoś. Ale wyciąg ją. Żabę.
Czerwoną żabkę.
No to daj tą czerwoną żabkę.
Numer 31.
Numer 31. A, bo ja tu... Jak on to łapie? Czekaj. Tu jest kamerka. O, dobra. A z tamtego chwycił, bo to trzeba zamykać. Tu trzeba to zamykać, wiesz? Mamy nietoperza, daj na nietoperza. Nie, to nie jest nietoperz, to jest likaon pstry. Każdy likaon ma swój niepowtarzalny wzór plam na sierści. Dobra, dajemy następnego, stronę jakąś inną.
I wyciągnij.
Wyciąg jednego i zamkniemy album. Tak, będziemy sprytni. Oszukamy. O, teraz. I tutaj już będzie ok. Masz kartę, możesz otworzyć. Jest tak.
Mam już...
I naciśnij na niego. A nie, nie, czemuś go zabrał, Wiktor.
A.
Ech, no. O, taki dźwięk, czy wiesz, że lecąc nad Saharą potrafi pokonać nawet 500 km, Wiktorku.
To jest Małgorzata.
Daj tam następny, ostatni już.
Właśnie.
Którego bierzemy? Zamknij album. Weźmiemy tutaj wilka europejskiego na tapetę. Otwieramy. Jest tutaj. Możesz go dać? Dobra. I jeszcze, a daj jeszcze jednego z jakiejś grupy.
To, co tutaj było. Przez przypadek to przeminęłem.
Nie szkodzi. Daj jeszcze jednego z jakiejś grupy.
Teraz dam z grupy pomarańczowej. Gdzie mam wszystkie? Patrzcie. Ten wygląda jak pruszaczek. Słodkie.
Słodki, słodki, zamknij albumik. Zrobimy go tutaj zaraz. Sprawdzimy, co to jest za jeden potwór.
Jest paczka do otwarcia. No i zobaczcie, jest tutaj on, naciśnij na niego. Jest bardziej spokrewniony z pelikanami i żurawiami niż z bocianami. Dobra. No i tak to, moi drodzy,
Się prezentuje.
tak to się prezentuje. Wiktorek sobie tą kolekcję będzie zbierał.
Bo mój kolega będzie mi pomagał.
Kolejny, wydaje mi się, tak, kolega będzie mu pomagał. Wydaje mi się bardzo fajny pomysł.
Tu mam już wszystkie.
Wszystkie ma, kolega ma wszystkie. Wiktorowi brakuje ile?
11.
Wiktorowi brakuje 11, także jeszcze troszeczkę przed nim. Dajcie znać, czy Wam się podoba ta kolekcja, co o tym sądzicie. Moim zdaniem osobistym bardzo fajny pomysł. Ciekawe jest to, że są bardzo ciekawe informacje.
Mogę zobaczyć puchar.
Dostałeś, widzisz, rangę jakąś za 4. Kolejna będzie chyba za 10. Bo tu są jakieś rangi. Jeszcze zobacz. Słoń, aha.
A tutaj można zrobić...
Mhm. A tu masz twoja kolekcja. Musisz to sobie wszystko pouzupełniać, widzisz?
Tego będę miał wszystko.
A czemu tego nie... A, idzie przewracać. Dokładnie, widzisz? Tu są ostatnie trafione. No. Tutaj jest to do skanowania i tutaj jest to trafione, nie?
Okej. I tak to się właśnie robi.
Dobra. Fajne, co?
Tak.
My lecimy, bo już późno. Wiktor w piżamie. Lecimy spać. Jeszcze musimy się poczytać jeszcze, Wiktor.
No.
No, to trzymajcie się.
Cześć.
Pozdrawiamy. Cześć!